Grupa Nikodema Skotarczaka i innych to coś więcej niż zwykła grupa przestępcza. To po prostu mafia w polskim wydaniu. Tak w 1985 roku charakteryzował działalność Nikosia tajny współpracownik SB o pseudonimie AS. W tym stwierdzeniu nie było nic przesadzonego. Historia Nikodema Skotarczaka to bowiem opowieść o człowieku, który dzięki sprytowi i wpływom w milicji obywatelskiej oraz służbie bezpieczeństwa zbudował przestępcze imperium, które zarabiało krocie na przemycie i handlu kradzionymi autami. Wszystko rozpoczęło się w połowie lat 70. w Trójmieście.
Nikodem Skotarczak urodził się w Gdańsku 29 czerwca 1954 roku. Imię otrzymał po ojcu, który w miejscowości Orle prowadził hodowlę lisów. Późniejszy boss trójmiejskiego półświatka miał też brata i siostrę. Edukację ochroniarz w trójmiejskich lokalach. Przełomem w jego życiu było rozpoczęcie współpracy z Michałem Antoniszynem, pseudonim Mecenas, jednym z największych w Trójmieście paserów. Był on właścicielem ekskluzywnego gdyńskiego klubu Maxim. Dzięki Antoniszynowi Nikoś zaczął obracać się we wpływowym towarzystwie, poznając tajniki nielegalnych interesów. Działalność Nikosia nie uszła uwadze gdańskiej bezpieki, która zaczęła go intensywnie rozpracowywać. Wrzos, Turbo czy Gruda to kryptonimy spraw operacyjnych, którymi był objęty.
Z 1980
Grupy trójmiejskich milicjantów zamieszanych w handel narkotykami, samochodami i przemyt. Tak trafiono na ślad grupy Nikosia. Byłym elementem tego parasola ochronnego był major Waldemar Gruszczyński, oficerów tej komórki w stopniu majora i porucznika. Dla gangu działało też trzech sierżantów z gdańskich komisariatów. Z jednego z raportów SB wynika, że tylko w 1984 roku grupa Nikosia sprowadziła do Polski 80 kradzionych aut z Niemiec oraz Francji. Głównie były to Mercedesy, Audi oraz Volkswageny. Jednak ludzie Nikosia kradli też samochody ciężarowe oraz busy. W odróżnieniu od warszawskich grup przestępczych, Skotarczak nie gardził też innymi markami, takimi jak Ford, Opel czy Peugeot. Większość skradzionych na terenie Niemiec aut pochodziła z wypożyczalni samochodów. Po przetransportowaniu ich do Polski przejmował je odbierak, który rejestrował na siebie kradziony samochód, dorabiając mu fałszywe papiery. W grupie Nikosia sprzedażą kradzionych aut zajmował się wspomniany już Tadeusz Jędrzejczak.
W sklepach mięsnych, jak w każdy poniedziałek, pusto. Wędliny można było kupić tylko u prywatnego rzeźnika. Tu do wyboru. Dolary sprzedawano dzisiaj tylko w bramie. A w kantorach nikt nie pozbywał się twardej waluty.
Gang Skotarczaka zarabiał też na przemycie deficytowych w latach 80. towarów spożywczych. W tym czasie państwowe sklepy świeciły pustkami.
Zachodnie towary można było kupić tylko w Peweksie, Baltonie oraz małych prywatnych sklepikach. Ludzie Nikosia przemycali wszystko, na co był popyt: kawę, cytrusy, słodycze czy spodnie dżinsowe lub inne tekstylia. To był znakomity interes. Do Polski przywożono też tysiące zegarków elektronicznych. Z ustaleń śledczych z Gdańskiego Inspektoratu Ochrony Funkcjonariuszy grupa Nikosia w 1984 roku zarobiła około 200 milionów złotych. W tym czasie średnia roczna pensja wynosiła 200 tysięcy złotych. Oprócz przemytu towarów w kradzionych samochodach, jej członkowie zorganizowali także prosty system oparty na wysyłce do PRL-u prywatnych paczek. W środku znajdowało się wszystko, od czekolad, orzeszków, poprzez bardzo wtedy poszukiwane tekstylia i kosmetyki. Paczki były adresowane do różnych osób w całej Polsce. Nigdy jednak nie trafiały do adresatów. Mało tego, większość z nich nic nie wiedziała o przesyłkach. Z dokumentów SB wynika, że tylko w 1987 roku udowodniono przekazanie do Polski 354 paczek z różnymi towarami o wadze blisko 20 ton.
Edwin Myszk, rocznik 1950, był zarejestrowany jako tajny współpracownik SB o pseudonimie Turbo. Bezpieka wprowadziła go w środowisko trójmiejskiej opozycji antykomunistycznej, a potem wykorzystywała do jego rozbijania. W tym samym czasie Myszk prężnie współpracował z Nikodemem Skotarczakiem przy handlu kradzionymi autami. Zresztą to właśnie Nikoś załatwił mu wówczas posadę wicedyrektora Lechii Gdańsk. Ostatecznie TW Turbo został aresztowany.
Śledztwa przeciwko grupie Nikosia była działalność Lechii Gdańsk. Gangster był szarą eminencją klubu, wykorzystując go jako przykrywkę do nielegalnej działalności. Do sprawy tzw. afery samochodowej aresztowano dyrektora klubu Jerzego Klocowskiego oraz właśnie Edwina Myszka. Obaj jeździli kradzionymi samochodami. Zarzuty usłyszało też kilku trenerów, pracowników administracyjnych oraz działaczy Lechii Gdańsk, którzy między innymi rejestrowali kradzione samochody. SP bacznie przyglądała się też zakupom przez klub papieru. Podejrzewano, że część może trafić do struktur podziemnej Solidarności i zostać wykorzystana do drukowania nielegalnych wydawnictw. Nigdy jednak tego nie udowodniono. W aktach afery samochodowej pojawia się postać 30-letniego wówczas Ryszarda Krause, potem znanego biznesmena, przez lata jednego z najbogatszych i najbardziej wpływowych Polaków. Znać dwóch innych członków gangu Nikosia, Sławomira Bielakowskiego, z którym pracował w dwóch firmach, oraz właściciela pieczarkarni w Gdańsku, dla którego rozwoził towar za granicą. W związku z tym wysłaliśmy pytania do biznesmena, niestety bez odpowiedzi. Z materiałów SB wynika, że ważną postacią w grupie Nikosia był Henryk Konopka, pseudonim Pepsi-Cola. To on odgrywał kluczową rolę w organizowaniu kradzionych samochodów oraz przemytu towarów z Berlina. Istotnym członkiem gangu był też zaufany celnik Andrzej Biernat, syn wysokiego oficera Ludowego Wojska Polskiego. Zmianą na polsko-niemieckim przejściu granicznym w Kołbaskowie. Znajomość z generałem Wojciechem Jaruzelskim.
Jesienią 1985 roku za Nikodemem Skotarczakiem rozesłano list gończy w związku z aferą samochodową. Informacje na ten temat pojawiły się w radiu i telewizji. Śledczy zaczęli. Mimo to przez ponad rok Nikosiowi udawało się skutecznie ukrywać. Według informacji Wojskowej Służby Wewnętrznej dopiero w październiku 1986 roku uciekł z
Granicami Polski nadal służby interesowały się jego działalnością. Jeden ze współpracowników kontrwywiadu wojskowego PRL poinformował, że gangster został postrzelony w czasie gry w karty w Hamburgu. Hazard, obok sportu, był drugą wielką pasją Skotarczaka. Uwielbiał grać w karty. Nikoś po wyjściu ze szpitala po postrzale przeprowadził się do Berlina Zachodniego. To właśnie tam w 1989 roku został zatrzymany przez niemiecką policję w kradzionym samochodzie. Szybko został za to skazany na rok i 9 miesięcy pozbawienia wolności.
Tegel. To w tym berlińskim więzieniu miał odbyć karę Nikodem Skotarczak. Jednak już po kilku tygodniach pobytu tutaj udało mu się spektakularnie uciec. 4 grudnia 1989 roku podczas widzenia zamienił się ubraniami z bratem, a następnie spokojnie wyszedł z budynku więzienia na wolność. Na początku 1990 roku wrócił do Gdańska.
Później zaczął funkcjonować tutaj w Trójmieście. Później był słynny film Sztos. Oczywiście mówiło się o tym, że Nikoś dalej związany jest z handlem samochodami, że ma grupę, choć w cudzysłowie, bardzo wesoło, bardzo niebezpiecznie.
Skotarczak za kradzieże aut oraz przemyt towarów nigdy nie został pociągnięty do odpowiedzialności. Wszystkie sprawy zostały umorzone z powodu amnestii. To dzięki temu już w trzeciej RP udało mu się zbudować w Trójmieście.